Cześć, witam Was bardzo serdecznie, miło i sympatycznie. Ja jestem Dodek. Dzisiaj chciałem poruszyć temat samochodów w takiej kwocie do pięciu tysięcy złotych. Wielu z Was niejednokrotnie szukało, szuka może w tej chwili takiego samochodu, mając właśnie przeznaczone na ten zakup, a mając przeznaczoną taką kwotę pięć tysięcy złotych. To są samochody często dla Was samych, często dla matek, żonek, córek, kochanek, dla kogo tam sobie tylko chcecie i wymarzycie. No i tak samo y, tych samochodów y, w kwocie do pięciu tysięcy złotych w internecie, w różnych portalach ogłoszeniowych jest dość dużo. Wybór jest spory. Ale teraz jest takie pytanie, czy da się kupić w takiej kwocie e, dobry, przyzwoity samochód, który będzie służył, działał, no bo przecież po to to auto jest nam potrzebne. Nie żeby stało mechanika i żeby on zacierał ręce i cieszył się, jakiego to syfa i parcha kupiliśmy. Tylko no ma ten samochód spełniać jakąś funkcję, spełniać nasze oczekiwania i być tym czasem pierwszym samochodem, który będzie nas przewoził z punktu A do punktu B. Często spotykam się z takimi stwierdzeniami, a wie pan, ja szukam samochodu takiego tam do pięciu tysięcy dla córki, bo ona dopiero zrobiła prawo jazdy i będzie się uczyć, więc mi tak naprawdę nie zależy, żeby to auto było jakieś dobre, no, no bo to będzie pierwszy samochód, więc ona i tak pewnie stuknie, puknie, gdzieś tam rozbije i tego. Dziwne. No, chyba właśnie na odwrót powinno być. Kupując samochód nawet w takiej niskiej kwocie, powinniśmy kupić egzemplarz, który spełni oczekiwania właśnie tej naszej córki. Czyli to będzie samochód, który będzie w miarę nieźle wyglądał, będzie całkiem dobry mechanicznie, będzie to samochód, który będzie działał, będzie jeździł, ona będzie w tym samochodzie przede wszystkim bezpieczna, no bo przecież to nasza córka jest, no. No przecież my ją kochamy nad życie, tak? To co mamy jej kupić? Jakiegoś paździerza? Jak? Niemożliwe. Nie może tak być. Trzeba szukać. Jest kwota wymyślona, czyli te pięć tysięcy złotych i za tą kwotę szukamy. Nie idziemy na łatwiznę, a co ma być, to będzie. Bo to właśnie ten pierwszy samochód powinien być taki, żeby to nasze dziecko nauczyło się tym autem jeździć. A żeby się nauczyło jeździć, to to auto musi jeździć, a nie stać u mechanika. Więc trzeba poświęcić trochę czasu i gwarantuję Wam, że można bez problemu kupić w takiej cenie dobry samochód.
Co bym jeszcze doradził? Na pewno mm, mając pięć tysięcy przeznaczone na zakup samochodu i nic więcej, musimy też mieć w głowie to, że po kupnie takiego samochodu no pewnie trzeba by wymienić olej, filtry, może rozrząd, może jakieś opony trzeba by dokupić, może yy, trzeba zostawić też parę złotych na przerejestrowanie, na ubezpieczenie. Musimy to wszystko wkalkulować, bo nie zamkniemy się tą kwotą tylko i wyłącznie w zakupie. Musimy mieć coś na zapas, więc albo przeznaczamy pięć i mamy coś w zapasie z tysiąc złotych przynajmniej na taki pierwszy jakiś serwis i pierwsze potrzeby związane z tym samochodem, albo szukamy samochodu w kwocie cztery tysiące, niecałe cztery tysiące, po to, żeby nam coś zostało i żebyśmy mogli tym samochodem później bezpiecznie my, czy nasze dzieci, czy tam kto tam sobie wymarzy, żeby ten samochód mógł być bezpiecznie eksploatowany. Dzisiaj przygotowałem dla Was egzemplarz samochodu miejskiego, starego. Jest to samochód Peugeot sto sześć. Jak widzicie, ma dziurę w dachu, fabryczną, oryginalną. Nikt tutaj nic nie ciosał siekierami ani innymi temu podobnymi narzędziami. Jest to samochód z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Samochód yy, w dość dobrze utrzymanym stanie, w dobrej kondycji. Zaraz Wam pokażę tego samochodu. Tak. siedemdziesiąt dwa tysiące osiemset dwa kilometry w tej chwili. Aż dziw bierze, no bo to przecież samochód z dziewięćdziesiątego ósmego roku, czyli ma tych wiosen już dwadzieścia trzy. Kawał czasu, za dwadzieścia trzy lata przejechane tylko siedemdziesiąt dwa tysiące. Yy, uśmiałem się troszeczkę, ponieważ zaraz Wam pokażę, wysiądziemy z tego pojazdu i zaraz Wam pokażę jedną rzecz, ponieważ Niemiec jak sprzedawał ten samochód, to no, pewnie płakał też, ale to później, bo ja nie widziałem. Natomiast przed płakaniem stwierdził, że ten samochód miał wymieniony rozrząd i przecież jest rozrząd zrobiony i nie potrzeba tego robić. Oto popatrzcie tutaj na karteczkę. sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, no czyli jest tam przejechane około trzech tysięcy, ale popatrzcie na datę. dwa tysiące piętnasty rok, grudzień, czyli już w tym roku mija sześć lat. To są zalecenia, żeby po tych sześciu latach rozrząd wymieniać. Tak więc tak naprawdę rozrząd niewiele ma przejechane, ale jednak już nadaje się do wymiany. Na szczęście w tym samochodzie jest to dość prosty mechanizm i nie jest on bardzo kosztowny. Wymiana rozrządu tutaj w tym samochodzie wiąże się z wydatkiem około, powiedzmy tam trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych razem z pompą wody, to już taki pełny zestaw. Przymkniemy na razie maskę. Pokażę Wam go o, tak troszkę z daleka.
Tak to auto wygląda po dwudziestu trzech latach. Opony całkiem jeszcze przyzwoite. Nie ma nigdzie rdzy, co jest właśnie dziwne, że to się tak ładnie uchowało wszystko, że nigdzie tutaj nie można zobaczyć rdzy. Tak samo tam w środku, w nadkolach, popatrzcie, jak to wygląda po takim okresie czasu. Peugeota właśnie się sprawdza w takich newralgicznych punktach, bo one właśnie tutaj w tych miejscach lubią rdzewieć przy podłużnicach, przy łączeniach. Jak widać tutaj całkiem to wszystko przyzwoicie wygląda. Wersja Long Beach, czyli długa ta, yy, no ta, yy, no plaża, tak? <laughs> Długa plaża. Nie wiem, co to ma wspólnego z wielkością tego samochodu, bo nie jest to ani plaża, ani długa. Może to inne znaczenie, ale to już mało istotne. Zobaczcie, taki jest ten samochód. Znalazłem troszkę rdzy tutaj. O, w tym miejscu na tylnej klapie się takie malutkie pęcherzyki pojawiły, ale tak to samochód jest całkiem, całkiem. Chciałem wam właśnie na przykładzie tego Peugeota pokazać, że można trafić i można kupić samochód w tej kwocie, którą zamierzaliście, czyli powiedzmy do pięciu tysięcy złotych. Ten samochód ja będę sprzedawał za, będę go wystawiał może za trzy tysiące dziewięćset, taka żeby była handlarska cena, nie cztery tysiące, no bo cztery to taka bardziej prywaciarska, żeby pokazać, że jestem handlarzem, no to te trzy tysiące dziewięćset bym za niego wystawił. I do tej ceny na pewno trzeba sobie doliczyć koszt rejestracji, który wychodzi przy takim samochodzie sprowadzonym z zagranicy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych. Na pewno trzeba sobie doliczyć ubezpieczenie przy takim samochodzie. I na pewno trzeba sobie będzie doliczyć ten przegląd powiązany z wymianą rozrządu, ponieważ no ja bym to zrobił na miejscu nabywcy, żeby ten samochód działał i funkcjonował przez długi okres czasu. Troszkę mi jest zimno, wiecie, bo pogoda jest taka, jaka jest. Telefon trzymam w ręce, próbuję wam to wszystko tutaj na szybciutko pokazać, żeby wam też nie zawracać głowy. To co? Popatrzcie. Można, mając pięć tysięcy złotych w kieszeni, kupić całkiem ładne, niemalowane powtórnie, nieszpachlowane powtórnie samochód, który nie miał w przeszłości dwóch rys na dachu, bo pociąg po nim nigdy nie przejechał. Trzymajcie się.